Witam Was, moi drodzy. Mamy początek września, mamy piękną pogodę, jest super ciepło, były deszcze, dlatego mamy dużo grzybów w lasach. Natomiast ja bym chciała, żeby one też się pojawiały w moim ogrodzie, gdzieś tam pomiędzy jabłonkami, winogronami, gdzieś tam pomiędzy borówką może, pomiędzy różnymi innymi drzewkami. Jak to zrobić? Jest to sprawa bardzo prosta, choć i długotrwała, bo to nie ma efektu wow za miesiąc, już nie będziemy mieli grzybów. Musimy... Sprawa prosta, cztery składniki. Pierwszym składnikiem są resztki grzybni, resztki grzybów. Byłam w, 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 w lesie, no i ten, no zerwałam go, ale niestety okazał się niedobry. Ten, tego zerwałam, no ma robaczki, niestety, ten się nie nadaje. Gdzieś obskrobywałam coś, gdzieś kawałeczek się nie nadawał, wszystko zostawiałam i tak za każdym razem robię. Zostawiam sobie, nie wyrzucam, bo to przecież poszło wszystko do śmieci. Dlatego nie wyrzucamy tego, no zerwałam go, ale nie spojrzałam, że jest taki brzydacki. To nic, to są podgrzybki, e, koźlaki, gdzieś tam zajączki. To, co znalazłem się w lesie, to będzie właśnie będę miała tutaj. Więc pierwszym etapem właśnie jest to. To dobroć, bo potrzebujecie tego. Jeśli chodzicie do lasu, to w zasadzie zostaje wam za, za każdym razem macie jakieś tam resztki. Nie wyrzucajcie ich. Drugą rzeczą jest, są drożdże. Drożdże piekarskie, z których zrobimy właśnie sobie zaczyn. Tutaj już mamy, on tu bąbelkuje nam. Zaczyn, czyli kostka drożdży, z trzy łyżki, trzy łyżeczki cukru, do tego z dwieście mililitrów wody. Proporcje nie są aż takie duże, nie, nie są aż takie ważne, ponieważ to będziemy wszystko rozrabiali w, w większej ilości wody razem z tą naszą, naszymi grzybkami. Tu już, już mu <laughs> owocówki latają dookoła. O, widzicie, jakie są bąbelki? To właśnie już jest zaczyn, który nam ruszył. Kolejnym, czyli grzyby, drożdże, cukier i co jeszcze? Woda. Woda, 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 woda. Najlepiej jaka? Deszczówka. Oczywiście najlepsza jest deszczówka. Jeżeli macie, nie macie deszczówki, chociaż wątpię, to trzeba by się postarać, żeby ją z-, z-, znaleźć, chociaż gdzieś tam nawet, nawet lepsza jest z jakiegoś stawku wyciągnięta niż, niż nasza kranowa. No ale jeżeli nie macie, no to możecie z tą kranową wodę wykorzystać, ale ona musi odstać. Dajcie jej dwa trzy dni, niech ona odstoi sobie. Także yy, mamy wszystkie składniki i co robimy? Grzybki nasze zalewamy naszą, naszym zaczynem. Hmm. Aż buzuje. Dolewamy, sorry, wody.
Ciup, ciup, ciup. Grzybki pójdą do góry. Dobra, starczy ci. I wszystko musimy pognieść trochę. Ja to potem trochę bardziej pogniotę i dołożę jeszcze tam trochę grzybków będę miała jutro, więc pewnie jeszcze dołożę do tego. Jeżeli macie, nie wiem, chodzicie raz w tygodniu, to możecie sobie dokładać potem takie grzybki jeszcze, ponieważ to odstawimy sobie na około dwa trzy tygodnie w jakieś chłodne miejsce. Przykryjemy to szmatką albo przykryjemy wieczkiem, ale nie do końca, żeby nam to nie wykipiało, żeby nam to nie wybuchło, bo to będzie fermentowało, to ciągle będzie produkowało gazy. I zostawimy to sobie właśnie dwa trzy tygodnie, niech to się wszystko takie przemaceruje i w tym momencie zrobi nam się płynna grzybnia tych grzybów, które tutaj mieliśmy. I za jakieś trzy tygodnie będę szukała sobie miejsca, czyli właśnie tam, gdzie na przykład rośnie mi mech pomiędzy drzewkami, gdzieś, gdzie jest więcej cienia, gdzieś, gdzie jest więcej wilgoci, tam, gdzie może mam zrąbki przecież wyłożone, przecież mam koło borówki, mam bardzo dużo zrąbków, więc tam to wleję razem z tą całą pulpą tak naprawdę. Co będziemy teraz z tym robili? Odstawimy w ciemne miejsce, ale to koło kompostownika postawię. Za kompostownikiem tam zostawiam cały czas cień. Nie będzie mi to śmierdziało, bo to będzie pracowało, to ciągle będzie bąbelkowało, to będzie ciągle się ruszało i macerowało. Możemy co dwa dni dołożyć dwie łyżeczki cukru. To spowoduje, że drożdże nam nie, nie obumrą, że będziemy mieli, będziemy dawali im takiego kopa, żeby się ruszyły, jakby się dobrej kawy napiły. I potem będziemy rozlewali takie coś. Czy to zadziała już w pierwszym roku? No, w tym roku nie będziemy mieli grzybów. Czy w następnej jesieni już będą grzyby? Możliwe, że jeszcze nie. Jeżeli będziecie za każdym razem, kiedy macie nawet parę grzybków, takie coś robili, nie będziecie tego wyrzucali, tylko się będziecie robili z tego płynną grzybnię, no to na pewno w ciągu trzech lat będziecie mieli swoje grzybki wyrastające w zasadzie wszędzie, bo ta grzybnia musi się stworzyć, ona się dopiero musi zrobić. Nie wierzcie w teksty, za rok już będziecie mieli wszystko gotowe. To nie jest takie proste. Znaczy, przygotowanie jest proste, ale grzybnia to natura i musi się sama zrobić. Oczywiście możemy posiłkować się preparatami kupnymi. Są grzybnie w proszku, są grzybnie w takim żelu. Ja tego nie robiłam nigdy, bo uważam, że no, po co mam wyrzucać resztki. Nie wyrzucę reszt-, resztek, a będę miała swoje później grzybki. Także zachęcam. A jak w końcu urosną, to Wam napiszę w komentarzu, że tak, po dwóch latach pojawiły się grzybki. Tak, my tak robiliśmy u nas w domu, w moim rodzinnym domu.
Nie chodziliśmy zbyt często na grzyby, no bo nie było tego czasu, to jednak była wioska i to było gospodarstwo, więc las to po prostu był już taki, jakby <laughs> można było powiedzieć, luksus. Więc do lasu często nie chodziliśmy, a chcieliśmy mieć swoje grzyby, więc mieliśmy taki lasek koło siebie. Tam nie było grzybów, a my je po prostu zaszczepiliśmy. Nawet czasznicę olbrzymią zaszczepiliśmy. Wszystkie resztki, które mieliśmy, wyrzucaliśmy w jedno miejsce, aby tam się namnażały. I życzę Wam tego, moi kochani, żebyście tak właśnie robili i żebyście za dwa latka napisali do mnie: super, mam swoje grzybki. Dobra, moi drodzy, do roboty, do lasu, szukać grzybów, nawet tych przejrzałych, ze świadomością, że będziemy z nich robili pulpę, a w tej pulpie będą zarodniki i później będziemy siali grzybnie, grzyby, można tak powiedzieć, no szczepili grzybnie na pewno. Także moi drodzy, do roboty.